Dzień dobry, tutaj ekipa z Duno HPT. Dzisiaj wam pokażę moje karty na wymianę. Jest ich mało, bo kupiłem jedną paczkę z wersji tej i mam tylko dwie karty do wymiany. No bo ja nie chcę mieć tych kart, chcę mieć więcej zwykłych, takich euro. Mam tylko dwie karty takie złote, a co mi to jest zwykłe. I tak, co chcę za te karty? 14-15 euro Champions. Update 15 Champions i euro oczywiście. No to zaczynamy. Dobra. Pierwszą kartą na wymianą jest Eden Hazard, ale wyjąć go nie mogę. Wezmę kamerę, popatrzę na jego, na Mile. Sebastiana Mile. Dobra. To jest tak, Eden Hazard. Jest w idealnym stanie. Dopiero co wyjęty do folii włożony. Tu jest jego zdjęcie. I tak, bardzo fajna karta. Czekajcie, czy złapiecie to. O, patrzcie tak. Gdzie? Nie ma rysy w ogóle. Kody macie. No i 95 na pomocy, bo to pomocnik. 93 na bronie. 94 na ataku. Razem 272. Strzela w dolne okienko. O, to pomocnik. Dobra, tylko damy go tutaj. Tam leży. Jest następna karta znowu. Patrzcie. Na Hazarda i na Mila. Dobra. Tu już się zaczyna 15. EU Champions. Teraz tak. Też jest bardzo zadbana, bo dopiero co włożona. Jest bardzo ostra. Kody macie. No i co? Numer 2 w karcie. No i tyle. Teraz tak, Champions się zaczyna. Nie, to inaczej będzie. Żeby nie zasłaniało go, położymy to tu. Tu. Ale Hazard nie ma, przepraszam. Dobra. Teraz limitki. Na końcu będą inwentarians. Dobra, limitka Ronalda. 90, tak samo jak mówiłem na początku. Co chcę? 109 na ataku. 95 na pomocy. 90 na obronie. 294 i strzela w górne okienko. Gdzie by go tu odłożyć? Tu go odłożę. Następna karta. Patrzcie sobie tam. Albo tam na tego. Dobra. Dobra, żyję.
89 na obronie Benzema z Realu, 90 na pomocy, 105 na ataku. Zobaczymy, kto będzie najlepszy na ataku. Na razie. I 284. Tutaj go postawimy tak, tu, ok. Teraz idzie Robert Lewandowski. Dobra, macie tu. On ma tak. 81 na obronie. 96 na pomocy, 106 na ataku. Sitko, takie dziwne sitko. Patrzcie, jak to wygląda już. Okej. Popatrzcie se. No, to już jest Sanchez. Wojtek. No, te akurat nie są aż tak dobrym stanie, ale są w dobrym stanie. Są w dobrym stanie, okej. No to za nich to mogę nawet za tego, za Wojtka. To możecie mi dać faworyta Casillasa. Bo nie mogę go znaleźć za Wojtka. Jak ktoś chce, to może się ze mną wymienić. Maciek Maciek na Facebooku. Popatrzcie, jak to wygląda fajnie. Dobra, tam już widzicie inwentarnie. Te inwentarnie są w dobrym stanie. Sanchez 273, 78, 97, 101 na ataku. Najlepszy dalej jest Ronaldo. A jeszcze wam nie powiedziałem, ile ma Wojtek. 101 na obronie. To jest bardziej poniszczonym, to mogę wydać taniej. O, 50 groszy za sztukę tą kartę. Dobra. Złotówka za Ronalda, tego za złotówkę, tego za 90, a tego za tę złotówkę. A tego to 50 groszy. 101 na obronie, 90 na pomocy i 95, 65 na ataku. Miałem też limitkę Lama, ale się wymieniłem. A do prezentacji albumu będzie później. Później, później, później. Teraz inwentarianes, wszystkie mam. Tam jest Neymar. Bardzo dobrym stanie. Bardzo są w dobrym stanie. I teraz tak, ten ma 82 na obronie, 59 na pomocy, 92 na ataku, James Rodriguez, miliona piłka z Realu, 263. Tam go duży. Teraz Neymar. Patrzcie, co tam wisi. Mój jest Realu, mojego brata Barcy. Dobra, nie przedłużajmy filmiku. Maciek nie na jakieś gadanie. Ja mam wszystkie, więc wiecie, jak wyglądają wszystkie. Neymar ma tak. 58 na obronie, 92 na pomocy, 103 na ataku. Dobra karta. A tego się będę wyjmował, bo pod nim nic nie ma. 72 na... A ten jest w bardzo dziwnym stanie. Za niego to nawet możecie dać bazówkę.
90, 72 na obronie, 89 na pomocy i 95 na ataku. To wszystko. Na dzisiaj tak wygląda to. No to widzimy się w następnym odcinku, gdzie będę pokazywał album. Musi być potem 15 łapek w górę. To będę pokazywał mój album. Bo to są powtórki. Oprócz tego i tego. Dobra, to do widzenia. Bye bye.